Siemano. Jakiś wypadek był?
Zdarzenie takie drogowe bardziej.
Zdarzenie. Bez poszkodowanych.
Kurwa, poszkodowany był.
Znaczy chyba poszkodowany uciekł.
A uciekł poszkodowany.
Tak, ozdrowiał nagle, jak się okazało.
Znaczy poszkodowany i sprawca jednocześnie, bo tutaj wzięli od panów motor, chcieli niby kupić skuter,
Aha.
Tak i uciekli, jak się rozwalili.
chciał się przejechać, no i uderzył w Skodę i odjechał.
No dokładnie taka sama sytuacja była w Poznaniu.
Aha. Ale w tą Skodę?
A Skoda pojechała.
Tak, to. Tutaj są z tyłu Skoda.
O, o.
Mam tylko pytanie, bo pan pyta, pan żadnej kary nie dostanie, no pan jest niewinny zupełnie.
Nie, no tak, no tam pan jedynie udostępnił pojazd.
Nie, ничего, штрафа nie будет, наверное, ja спросил. Nie будет, наверное.
Cześć, witam cię.
Dobry.
Да, я сказал, dajcie tu numer,
Dobra, pan widział to, tak?
Znaczy, ja byłem tylko świadkiem, jak on uderzył.
очень важно.
Czyli skąd on jechał? Stąd jechał?
No tak, stąd wyjechał, wybrał.
Stąd, skąd tutaj?
Pan ma screenshoty z tego rozmowy ich o skuterze i ich numer.
Ja tylko widziałem uderzenie tylko.
Czyli jest wszystko, dokumentacja jest, dowody jest.
Ale mu się nic nie stało. Nikomu się nic nie stało, to najważniejsze.
Jemu się tylko stało, ten co uciekł, bo
Tak, dokładnie.
Tak?
nogę miał rozwaloną, bo wleciał na maskę tym motorem.
Aha. No to ładnie, nie opanował mocno, w końcu 50 cm, to nie w kij dmuchał.
Nie wiem, ale on stąd wyjechał.
Interwencja, kochani, bardzo blisko, bo praktycznie pod samym domem, gdy wyjeżdżałem na patrol.
Proszę pana, ja nie mam do niej siły, bo ja chciałam dawno wezwać. To jest tak chora osoba.
Aha, a kto to jest w ogóle dla pani?
I to jest moja przyjaciółka.
Dobra, idziemy gadać.
I nawet nie ma siły wsiąść do samochodu, żebym ja ją zawiozła do szpitala. Bo już mam jej dosyć, ja jej miesiąc temu. To jest tak bardzo chora osoba. Ona sobie kpiny robi.
Witam panią serdecznie, ratownik medyczny Marcin Borkowski.
Dzień dobry.
Co panią boli, pani powie?
Skurcze mnie potworne łapią od stóp do ud.
Ona ma jakieś skurcze pod...
Aha.
To tak straszne.
Aha, nóg, tak?
Tak.
Pierwszy raz w życiu tak, czy już tak było?
Nie, no bo łapały mnie wcześniej, tylko to nie było aż tak strasznie bolesne.
Nie, no skąd? By to było pierwsze. Się nawpiernicza w domu środków przeciwbólowych i wie pan, na tym jedzie.
Aha. Aha, aha.
Ja z nią dzisiaj przyjechałam do apteki i akurat nie ma leków przecież, jak ją złapało.
Tak.
Mówię, wezwę pogotowie, ona tak godzinę tu stoi.
Ale wzięłam 6 tabletek magnezu i potasu i nic.
I ja mówię, wezmę. Nie, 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 mówię, zawiozę cię do szpitala.
To tak?
Nie, nie woźmy do szpitala, idziemy na obiad. Ja mówię, na żaden obiad. W końcu nie mogła, ja mówię, wezwę pogotowie, musiałam tu stanąć, bo żeśmy tam byli w aptece.
Mhm.
I stoję godzinę jak głupia, a ona zaczęła płakać, bo ją takie skurcze podobno mocne łapią.
Mhm. Rozumiem. A ma pani jakieś zaburzenia elektrolitowe? Jakiś magnez, potas przyjmuje pani?
Tak.
Tak, no wzięłam teraz 6 tabletek magnezu i potasu.
Aha, bo to możliwe, że ma pani po prostu problem z magnezem, a nie
Nie,
Ale ja biorę, a
wchłania.
nie, ona jest chora, ona ma tą miażdżycę czy coś.
ja cały czas biorę i magnez, i potas. Od kilku dni jestem.
Ma pani miażdżycę naczyń krwionośnych, tak?
Nie mam.
No to koleżanka mówi, że pani ma.
No, miażdżyc.
To znaczy podejrzewa lekarz, ale jeszcze jest nie...
Wie pan co? Ona się leczy, płaci gdzieś i na telefon, wie pan.
No.
I ona się leczy na telefon. Ja mówię, tak cię wyleczą, gdzieś płacisz, że pójdziesz do tego.
Aha.
O, pan zobaczy, cała siatka leków z
Ale ja się...
No widzę właśnie.
apteki.
Aha. I co, zgadza się pani, żeby pojechać do szpitala?
To są leki, bo ja do... No musi zrobić.
Podowe? Nogi ma pani obrzęknięte?
Tak. To znaczy na pewno stopy mam bardzo spuchnięte.
Stopy spuchnięte są.
Tak.
Mhm. A bierze pani jakieś leki na odwodnienie?
Tak.
Bierze pani, ale...
Biorę spironol.
No, tak, ale bierze pani cały czas, czy nie?
Tak, cały czas 2 razy dziennie.
Cały czas. I normalnie z siusianiem nie ma problemu?
Nie ma dzisiaj w ciągu nocy to z 10 razy wstawałam do toalety.
Dobra, dobra. <clears throat> Zabrać?
Nie, nawet nie ma możliwości, żeby ją zawieźć do szpitala, bo ona tak
Tak.
O Jezu.
stoi godzinę, ją łapią skurcz.
Aha.
A tam przechodzi, na chwilę przechodzi z powrotem i łapie.
Tak, tak, łapie. No, to jest nieprzyjemne bardzo, ja wiem.
O Jezu.
A ciepło pani jest?
Ona by była...
Ciepło.
Ciepło, dobrze.
Bo to tak stoją. O, jest karetka.
Jest już karetka.
Nie ma tego złego, co by na dobre. Dobrze, że przyjechałaś i dobrze, że nie masz leków przeciwbólowych.
No.
Bo ja ci już miesiąc tłumaczę.
O.
Idź do szpitala, idź do szpitala.
Nie.
Siemandero. <clears throat> Pani ma prawdopodobnie zaburzenia elektrolitowe, szczególnie wchłanialność magnezu, bo panią od godziny olbrzymie skurcze łapią co chwila.
Aha.
A było już tak kiedyś?
Trzeba torbę podam.
Zdarzało się? Aż tak?
Tak, zdarzało się, ale pani brała leki.
Tak, ale ona w domu to brała leki przeciwbólowe, a
A.
Ale ja torbę muszę wziąć.
dzisiaj ja ją zawiozłam do
To my weźmiemy wszystko, chodźmy najpierw.
No.
apteki i to się tak...
Chodźmy, póki nie ma tego skurczu, póki go nie ma.
Tak.
I potasu.
A biegunka nie występuje?
Nie.
Nie, ona w domu
Nie.
To zaraz będzie problem.
przymknęłam.
No nie. Ja.
Przymknęłam, wie pan, bo autobus nawet nie
O
To niech
może przyjechać
nie.
dla mnie
teraz.
O.
autobus to jest nieważne.
Tak.
O.
Bezpieczeństwo nasze jest
Powolutku, teraz odwracamy się tyłem.
Pani.
Ostrożnie.
Ja wiem, ale widzi pan, przymknięte drzwi jeszcze.
I delikatnie sobie siadamy.
O Jezu.
Podniosę pani głowę.
Aha.
W takiej półsiedzącej pozycji.
No to do góry, kochana.
Pan da rękę.
Pani teraz.
O.
O.
Dobra, super.
O.
I teraz nóżki tu.
Tu.
O Jezu.
Słuchajcie, ja...
Na
Poczekaj, teraz
Tu nie.
listopada ortopeda.
razem, poczekaj, nie, Andrzej, poczekaj. Najpierw podniesiemy tutaj sobie z nim.
Ła.
Dobra.
Dobra, teraz idę do ciebie, poczekaj.
No.
Basia, musisz wytrzymać jeszcze trochę. Na pewno
Dobra.
Dobra, teraz idę do ciebie.
panowie tam w pierwszej kolejności.
No i teraz to już.
O Jezu.
Dobra.
Tu już chyba poszło.
Trzeba oszczędzać kręgosłup, mordo.
Basiu, daję ci torbę i zadzwoń do domu.
Czekaj, czekaj, no.
A!
Ja trzymam.
Pojechali! Pana będziecie jechać.
Nie czekaj.
Jaka masz...
Jest, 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 Andrzeju.
Do jakiego szpitala będziecie?
Nie wiemy na razie.
Jeszcze, ale prawdopodobnie będzie blask.
No, prawdopodobnie tak.
Bardzo dziękuję.
Dzięki, Andrzeju.
Ja bardzo panu dziękuję.
Do widzenia pani. Zdrówka.
Nareszcie, bo ja zmarzłam.
No to pani się chowa i grzeje.
No i dobra. Interwencja dobiegła końca, kochani. Kobitka bardzo cierpiała. Te rzeczywiście skurcze wynikające z zaburzeń elektrolitowych, z problemem z magnezem są bardzo bolesne, kochani, dlatego trzeba nie dość, że te elektrolity wyrównać, to trzeba dać coś przeciwbólowego, żeby nie cierpiała. A ja jadę dalej na patrol. Siema, przyjacielu. Wołali do ciebie pogotowie?
No nie, a dlaczego?
Co się, mordko, stało? Opowiadaj, kochany. Problemy jakieś widzę masz.
Ja wiem.
Skalczyłeś rączkę, mogę ci zrobić opatrunek?
A coś nic się nie dzieje. O, i tu chłopaki są.
Siema, mordko.
Ja cię znam. Się znamy.
Mogę ci opatrunek zrobić?
Tak, oczywiście. Ale przecież nic nie jest.
Dobrze. No dobrze, ale ludzie...
Co ty robisz tutaj?
Nic se dubałem.
Pokaż, tam masz w ręku scyzoryk.
Scyzoryk.
Daj scyzoryk na chwilę, daj scyzoryk. Daj ten scyzoryk.
Pan cię opatrzy.
Dobra.
Ratownik.
Dobra. Co tutaj się... Co się, powiedz, wydarzyło?
Nie, to nawet drobne nawet, to nic się nie stało.
Daj rączkę.
Widziałeś? Zobacz.
No dobra.
Nie było go tu i teraz. Zobacz.
No skąd to?
To co, ty nie idziesz do domu, tylko siedzisz tutaj, ludzie dzwonią. No co ty?
Bo się martwią. A ja chcę iść do drewnicy.
Dlaczego?
Bo ja potrzebuję pomocy.
No ale do drewnicy? No przecież jesteś pijany.
Tak, no.
Piłeś alkohol czy nie?
Piłem.
No i na Kolskiej wylądujesz dzisiaj.
O, na Kolskiej, z Kolskiej na ten, na drewnicę.
Zaraz przyniosę, dmuchnie, zobaczymy.
Oj, dużo.
Dużo? Chyba tam jego klucze leżą. Wiem, ja sam je tam położyłem. A jak ty się nazywasz?
Dobra. Dobra, teraz ustniczek dmuchaj. Dobra, dzięki, mordko, dzięki, dzięki. Teraz będziemy wiedzieli, ile ma promili. Bo na kolaka to biorą od połowy, tak? Od pół.
Połowy, no.
No to ma, no, promil 9.
Mam?
Jak oni zobaczą, oni się boją.
Podchodzisz?
Ale wiesz co, bo ty po prostu usiądziesz i sobie zblokujesz.
Siema.
Cześć.
Witam cię.
Hej.
Przedramiona sobie okaleczył.
A, ty jakieś masz tam okaleczenia?
Tak, ale nie do zaopatrzenia chirurgicznego. Założyłem mu opatrunek.
Dzień dobry. Jeszcze pokażę pan te obrażenia. Gdzie się pan skoczył? A, tak.
Wiesz.
No dobra, ja przewam kartę i na Kolską.
Tylko papier i na so. Tak, no tylko to nam jest potrzebne.
Tak, Polska.
No.
On nawet chce na Kolsku.
Tak.
Będzie miał gdzie spać przynajmniej.
Dam wam dokument zaraz.
No właśnie, dajcie tylko dane i...
A was skąd przysłali?
No Starchomina, 102 z Białołęki. Nic tu nie ma.
W ogóle nie ma zespołów, człowieku.
No, no.
Tu już z godzinę czasu siedzimy.
Tak, bo widziałem, że to jest 17 chyba.
No. Ale wiesz, jak już jestem, to nie zostawiam nigdy, wiesz, pacjentów.
Fajnie, siema.
Siema. Nie zostawiam, wiesz, bo nie ma co... Jak się powiedziało A, to trzeba powiedzieć B, tak? No dobra, to ja jadę dalej w takim razie.
No, dzięki.
Trzymaj się, mordo. Trzymaj się, kochany.
Narka.
Do miłego, hej. I kochani, po interwencji osoba poszkodowana przekazana ZRM-owi. I tak jak co się działo, to widzieliście, a ja pędzę dalej na patrol. Co pomóc?
Siema, siema.
Podźgany?
Tak, wiesz co, nie wiem, bo wyrzucili go z samochodu nam przed karetkę.
Dobra.
A my mamy pacjenta
Dobra.
A my mamy pacjenta.
na buzi.
Dobra, już ogarniamy. Uciskaj mu na razie ręcznie.
Gdzie?
Dobra, to tutaj na razie już nie jest jedna rana na
Dobra, mordeczko, tak, on jest przytomny czy nie?
Nie.
Gdzie znalazłeś ranę u niego?
Na razie jest jedna cięta tutaj i zaczynamy go rozcinać.
I na ramieniu.
Go rzucili na nas, ty.
Na ramieniu dziabnięty, ale nie krwawi.
Dobra. Dobra, zapalę mam światełko. Tu mnie interesuje tętnica udowa. Rozetnij tą nogawkę. Zaraz mu stazę założymy. Dobra, ogarniemy sobie. Jaki macie stanie swojego pacjenta?
Wiesz co, ból w klacie.
No.
Do diagnostyki, ciężar oddechowy, tak.
Czekaj, tutaj.
W zapisie EKG nic nie było.
Dobra.
Na plecach trzeba by było zobaczyć jeszcze.
Dobra. Ogarniemy.
I co, wyjechaliście oni go?
No tu nas dziabnęli, kurde, zatrzymali, wskoczyli nam do karety.
Oni tu nam wrzucili.
Jacyś ludzie, tak? To pewnie jego...
Ukraińcy.
Mogę mu plecy sprawdzić?
Ukraińcy koledzy.
Tak, no trzeba, nie możesz.
Plecy były całe, z samochodu wywlekaliśmy.
Jedzie do was jakiś zespół do pomocy?
Nie wiem.
Dobra,
Ściągaliśmy coś, ale...
Mhm.
Tu jest czysto z tej strony, poczekaj. Tu było czysto.
Tak, tak, ale się upewnię, wiesz?
Dobra, na tą łapę.
Tak, weź koc termoizolacyjny.
On też jest nie nasz.
Dobra, ja przyciskam na razie tą ranę.
A z którego samochodu tego
Dobra, to załóżmy na to opatrunek. Już ci daję.
Dobra, mam.
Masz? Dobra, załóż mu na tą rączkę. Czyli tak, mamy lewe ramię, lewe podudzie.
Prawe podudzie chyba też.
I prawa jest tak samo tutaj.
Prawe udo.
Prawe udo. Dobra.
Daj mi, Marcin, trochę światła na szyję.
Już ci daję, mordeczko, proszę cię bardzo. O, jest jak bat. Uwaga, nie ruszaj nim, żeby on się dobrze wkuł teraz. Dobra.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Siema. Cześć, mordko. Mamy podźganego nożem. Lewe ramię, lewe podudzie, prawe udo.
Co, taki wstrząsowy jest?
Stazę tutaj ma założoną, bo on wstrząsowy jest.
Jest. Tak.
Tak, wstrząsowy, no.
Która teraz godzina? O, która jest godzina więcej?
Godzina jest, proszę ciebie, 21:25.
21:20 założona staza.
Dobra,
Poczekaj, bo ja go nie mam pod ręką jeszcze.
Lider koło głowy będzie mówił. Dobra, weź.
3, 4.
4.
Dobra, mamy tutaj.
Czekaj, my z tym odjedziemy.
Podjedźmy się.
To jest jego.
Dobra. Dobra.
Pomóż mu wjechać na Dobra, dobra.
Dobra, dobra. Jedziemy, my jedziemy. Dobra. Dobra, zamykamy was. Chodź, chodź, ja zamknę.
Sprzątamy po naszej. Musimy dojechać z naszą kobietą.
Macie wór, to... Tak.
Idę po worek.
To dajcie mi wór i jedźcie, a ja ogarnę to. Posprzątam.
Dobra, dzięki.
I ja do nich wrzucę ten.
Borkos? Poznałem ciebie.
Dobrze, cieszę się bardzo.
Zbierałem się jak
Nożyczki miałeś?
Dziękuję.
Michała były tu nożyczki. Czarne są Michała. Marcin, mieliście nożyczki, jak jechaliście?
Ja miałem, to moje, wiesz?
Dobra, poczekaj. Dobra, i my tutaj posprzątamy, tylko dajcie nam worek foliowy i sobie możecie jechać, a my sobie to ogarniemy. Noszę najwyżej pod szpitalem te.
Gdzie pan się udajecie?
Oni jeszcze nie jadą.
Oni ustalą.
Ustalą.
Prawdopodobnie pojedzie na szaserów, ale powiedzą wam za chwilę, niech go obsadzą do końca.
Daj. Dobra.
A żadnych danych pan nie miał przy sobie, żadnych dokumentów.
Nic. On został nam rzucony praktycznie pod karetkę.
Normalnie to
Dobra. Te wszystkie papierki, strzykawki, co tutaj jest, powrzucaj do ten. Odjadę wam kawałek. Dzięki, dzięki. Bierzecie go?
No widzę, zdążyłem pomarańcza tam i ten.
Super, no to.
Szaserów.
Wyzwanie bardzo, bardzo poważne. Jadący zespół ratownictwa medycznego zostaje zatrzymany i zostaje wypchnięty z samochodu młody mężczyzna, który doznał kilku obrażeń ciała niebezpiecznym przedmiotem. Zespół się nim zajął, a ponieważ miał na pokładzie swojego pacjenta, dowołał pomocy. Przyjechała policja oczywiście i też drugi zespół, ale zanim ten drugi zespół się pojawił, byłem ja i mogliśmy wspomóc działania na miejscu. Poszkodowany przewieziony do szpitala. No. Witam serdecznie. Jakaś pomoc medyczna potrzebna? Wszystko jest ok. Cześć, witam cię. Dobra.
Bardziej to.
A pani jechała tym autkiem, tak?
Tak.
A i co uderzyła w tamtych?
Nie, zatrzymali.
A, czyli obywatelskie było zatrzymanie. No i bajka. O, ludzie są nierozsądni. Dobra, nie przeszkadzam w takim razie. Dzięki bardzo. Chciałem pogratulować obywatelskiej postawy, bo wiecie, że takie rzeczy się kończą tragediami, rozjeżdżają ludzi, no. Nie będziemy przeszkadzali, trzymajcie się.
A dla pana dużo zdrówka.
Dzięki, kochany. Do miłego, hej.
No dobra, kochani, interwencja, o których coraz częściej słyszymy, czyli obywatelskie zatrzymanie osoby, która dziwnie zachowuje się na jezdni. I okazało się, że rzeczywiście osoba ta jest pod wpływem, jest zatrzymana przez policję. Obywatele, którzy tego dokonali, oczekują tutaj na dalsze czynności, jest już pomoc drogowa, no a my udajemy się do... Tu sobie stanę prawej, o, dobra. Siema.
Trzymały.
Siema, mordko.
O, siema, Marcinku.
Siema, kochany. Słyszałem, że pustość w środku jest na szczęście.
Pusto, pusto.
Siemano, panowie.
Pusto, na całe szczęście.
Też usłyszałem, że nie, pierwsza był komunikat, że nie wiadomo ile osób jest w środku.
No my też tak mieliśmy.
Wezwanie brzmiało bardzo, ale to bardzo poważnie. Auto całkowicie jest pod lokomotywą. Prawdopodobieństwo, że może tam być cała rodzina lub tylko kierowca, więc siły i środki były bardzo duże tu zadysponowane i na szczęście w środku nie było nikogo. Auto po prostu samo stało na torowisku.